Witaj. W tym wideo pokażę Ci drugą część zadania numer dwa z trygonometrii. To jest już ostatnia część. W części poprzedniej zatrzymaliśmy się na tej postaci. No i tutaj będziemy sobie kontynuowali obliczenia. Mamy tutaj sinus dziewięćdziesięciu stopni. Jest to już wartość do odczytania z tablic. Sinus dziewięćdziesięciu stopni to jeden, dlatego tu pojawia się jeden. Teraz rozbijemy sobie ten kąt, tak żeby dostać kąt możliwy do odczytania z tablic. Posłużymy się tym wzorem, ponieważ sto osiemdziesiąt plus sześćdziesiąt daje dwieście czterdzieści, to będzie nam tutaj pasowało. Tu w tym miejscu się już przygotowujemy do użycia tego wzoru. Pozostałość jest bez zmian. Tą linię przenoszę na kolejny slajd. No i co? Zgodnie ze wzorem tym sto osiemdziesiąt plus alfa, alfa tu jest sześćdziesiąt, więc dostaniemy z tego minus, minus sinus sześćdziesięciu stopni. I tu się pojawia minus sześćdziesiąt stop, minus sinus sześćdziesięciu stopni, ale był minus przed całością, dlatego ten minus zamieniamy tu na plus. Reszta jest bez zmian, tą linię przenoszę na kolejny slajd. Sinus sześćdziesiąt jest to już wartość do odczytania z tablic, to jest pierwiastek z trzech przez dwa, dlatego w to miejsce wpisujemy już tą wartość. Tutaj mamy kotangens kąta ujemnego. Ja w pierwszej części tego zadania wyjaśniałem, że taka postać jest niekorzystna, że trzeba się pozbyć tego minusa. Robimy to dzięki temu wzorowi, dzięki temu wzorowi. Kotangens minus alfa to minus kotangens alfa, dlatego kotangens minus dwieście czterdzieści stopni zamienia nam się na minus kotangens dwieście czterdzieści stopni. No i idziemy sobie dalej. Tą linijkę przenoszę na slajd kolejny. Mamy ją tutaj.
Teraz rozbijemy sobie te dwa duże kąty, dwieście czterdzieści stopni i tysiąc trzydzieści pięć stopni, na takie kąty, żeby można było odczytać je z tablic, żeby można było odczytać wartości funkcji dla tych kątów już z tablic. Żeby rozbić dwieście czterdzieści stopni, użyjemy sobie tego wzoru, ponieważ dwieście czterdzieści to jest sto osiemdziesiąt plus sześćdziesiąt, sześćdziesiąt to kąt podstawowy. Natomiast żeby rozbić tysiąc trzydzieści pięć, użyjemy sobie tego wzoru, ponieważ tysiąc trzydzieści pięć to jest sześć razy sto osiemdziesiąt stopni minus czterdzieści pięć, a czterdzieści pięć to jest już kąt podstawowy i o to nam właśnie chodzi. Więc tutaj przygotowaliśmy się do użycia tych dwóch wzorów. Licznik jest na razie bez zmian. Tą linię przenoszę na slajd kolejny. Mamy ją tutaj. Po zastosowaniu tego wzoru sześćdziesiąt to jest nasza alfa, czyli dostajemy kotangens sześćdziesięciu. Tu przed całością był minus, dlatego dostajemy w efekcie minus kotangens sześćdziesięciu stopni. Tutaj kątem alfa jest czterdzieści pięć stopni. W efekcie więc ten człon zamieniamy sobie na tangens minus alfa, czyli tangens minus czterdzieści pięć i tak też to się tutaj pojawia. Z licznikami na razie, z licznikiem na razie nic nie robimy. Tą postać przenoszę na kolejny slajd. Kotangens sześćdziesięciu jest już do odczytania z tablic, to pierwiastek z trzech przez trzy. No jest minus, więc minus pierwiastek z trzech przez trzy pojawia się w tym miejscu. Tu, żeby odczytać wartość tej funkcji, musimy się najpierw pozbyć minusa. Robimy to przy pomocy tego wzora, wzoru. Tangens minus alfa to minus tangens alfa. Dlatego mamy tutaj minus tangens czterdziestu pięciu stopni, bo alfą było czterdzieści pięć stopni. No i taką postać już możemy odczytać z tablic. Tangens czterdziestu pięciu stopni to jeden. No jest minus, więc mamy tu minus jeden. W tym momencie już pozbyliśmy się funkcji trygonometrycznych, ale liczymy sobie dalej. Tą postać przenoszę na slajd kolejny. Mamy to tutaj.
Minus pierwiastek z trzech przez trzy razy minus jeden daje nam pierwiastek z trzech przez trzy. Tutaj, żeby wykonać to dodawanie, musimy wszystkie liczby sprowadzić do wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem będzie dwójka. Tu już mamy jedynkę zamienioną tak, żeby w mianowniku miała dwójkę. Są to dwie drugie. Mianownikiem się na razie nie zajmujemy tego wyrażenia. No co, wykonujemy dodawanie. Mamy jeden plus pierwiastek trzy plus dwa przez dwa. Mianownik bez zmian. dwa plus jeden to trzy. Mamy trzy plus pierwiastek z trzech przez dwa. Mianownik bez zmian. I teraz mamy taką sytuację, że jeden ułamek zwykły dzielimy przez drugi ułamek zwykły. W takiej sytuacji wykonuje się to tak, że licznik mnożymy przez odwrotność mianownika. Czyli przepisuję tutaj licznik, to jest nasz licznik, i mnożę razy odwrotność mianownika. Odwrotność, więc trójka wskakuje do góry, pierwiastek z trzech na dół. Z tej postaci już wystarczy wykonać to mnożenie. trzy razy trzy plus pierwiastek z trzech to trzy razy w nawiasie trzy plus pierwiastek z trzech, a dwa razy pierwiastek z trzech to dwa pierwiastki z trzech. I to jest już wynik naszego zadania. Dziękuję za uwagę. To już jest koniec zadania drugiego. Było to drugie wideo z dwóch. Dziękuję za uwagę.